Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy speedrun. No drugi odcinek, ale to się zapisuje, więc spróbujemy mieć trochę dłuższy i oczywiście łatwiejszy. No. To lecimy i wy dawajcie suba i łapkę w górę. I jak nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to obejrzyjcie sobie. Są tam dużo i to dużo fajnych rzeczy. Trochę tam mało gadam, ale nic się nie stało. Wow. W poprzednim odcinku to było takie łatwe. Za pierwszym razem to przeszłem, a teraz muszę za trzecim przejść. Nie wiem, dlaczego to takie trudne. Proszę mi wytłumaczyć. Nie no! To zbyt trudne. No. To nie jest takie łatwe, jak wam się zdaje. A powiedz, napiszcie mi w komentarzach, czy wy to kiedyś przeszliście. Jest. Bo... Ale nie kłamcie. Nie kłamcie. Naprawdę. Bo kłamanie nie jest dobre. Bo ja tego nigdy nie przeszłam. To jest zbyt długie. Nawet mogę poza odcinkiem przejść i napiszę tutaj w komentarzach, czy to przeszłam za odcinkiem, czy sobie odpuściłam na odcinek. No, zobaczymy. Yy, no. I lecimy sobie. O, widzę już zielony poziom. Ale jeszcze daleko mam do niego. Tu mi idzie akurat dobrze. No. To zapraszam was na kanał Karyb. Hmm. I na razie nie przeszkadzam, a wy oglądajcie. Skip stage? Czy robimy skip? Nie no.
I no, to idziemy sobie. A może jak to przejdziemy no, w tym całym odcinku, no to się będziemy wracać też. Może. Dobra. Mamy, jesteśmy już na białych. Tu trzeba uważać. I bardzo musimy iść powoli. Znaczy nie tak powoli, tylko musimy uważać na przeszkody. To lecimy. Nie tak jak oni, że oni w ogóle się nie zatrzymują, tylko my musimy się zatrzymywać. No. Jak chcecie, żebym kiedyś pokazała twarz, piszcie w komentarzach. Nie wiem, na tysiąc subów to zrobię. Albo łapek w górę. Pokażę wtedy swoją twarz. No. Lecimy. To nie jest takie proste, jak myślicie. Hmm. Jakbyście chcieli, no to możecie dołączać też na moją grupę, gdzie tam będziemy pisać. Jest na Messengerze. Później wam podam linka. I możecie też tworzyć swoje grupy. I w sumie nie podam linka, tylko nazwę. I ona jest ta grupa na Messengerze. I to, albo wiem, na tym Messengerze piszcie, piszcie swoją nazwę, jak się nazywacie na nim. No i ja was mogę zaprosić, tylko żebym nie zaprosiła kogoś nie z moich widzów, to wpiszcie swoją prawdziwą nazwę. Nie wiem, czemu to jest takie trudne. Wtedy dowiecie się może mojego imienia, mojego nazwiska. Ale nie wiem, czy ktoś mnie w ogóle ogląda. To szkoda, że nikt mnie nie ogląda.
No. Tak jak mnie w ogóle oglądasz, no to proszę cię, zostaw suba i łapkę w górę. To mnie, to dla mnie bardzo zależy to mi i mnie uszczęśliwi. I jak zasubskrybujesz, to możesz wygrać stówę. Po prostu stówę. Będziesz musiał podać swój adres domu. I mogę, ale nie wiem, czy przyniosę ci tą stówę. Jednemu losowemu widzowi to prześlę tą stówę. Zgłaszajcie się, ja wybiorę kogoś. Dobrze. To nie będzie scam. Ja tego nie dostarczę, ale ktoś inny może dostarczyć. Ale jak jesteś bardzo wielkim widzem, no to ci wtedy dostarczę tą stówę. Ale w sumie nie ja, tylko ktoś inny. Ale mogę nawet dać autograf, tylko nie będzie twarzy pokazanej, bo ja nie chcę ujawniać twarzy na razie. Nie chcę, żeby ktoś widział moją twarz, więc będę mieć maskę na twarzy. No. To leci, ci, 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 my. Nie no. osiem minut już. A my dopiero tutaj. To musimy się pośpieszyć. Musimy być niezbijakiem. Dobrze. Teraz tam tylko na ściankę musimy wejść. Wow. Byłem w powietrzu. Jak chcecie odcinek z Minecrafta, jak widz proponował, to piszcie, czy wy też jesteście za Minecraftem, bo mam fajny serwer. I kiedy będziecie chcieli, to możecie do niego dołączyć. To jak chcecie do niego dołączyć na launcherze, bo, bo my Minecrafta to nie kupujemy, to piszcie w komentarzu.
No. No nie, co tak na myślę idzie? Ja bym już to przeszło dawno, jakby tam to przeszło. Dobra, musimy się skupić. I dobrze, lecimy. Przepraszam was za te zaległe dni, kiedy nie było odcinków. Miałam dużo roboty na głowie. Ale zachęcam was do subskrybowania. Wtedy możecie wygrać stówę, nawet trzy. Tylko pamiętajcie, pamiętajcie, piszcie swój numer domu. Jak nikt nie napisze, no to stówy będą moje. Albo po prostu losowy widz je dostanie. Tylko będzie musiał <laughs> napisać numer domu, bo ja nie znam waszych numerów i nie mam wam jak dostarczyć. Jak chcecie, żebym założyła sklep, piszcie. Będą autografy. I w końcu mogę ujawnić twarz. Tylko nie wiem, czy teraz będę ujawniała twarz, czy nie. Nikt tego nie wie. No nikt. A jak chcecie w ogóle, żebym zrobiła live'a z twarz, live'a z twarzą, piszcie. Mogę nagrać jeszcze z losowym gościem komentarza. Na razie wam nie powiem, jaki to będzie gość. <sighs> Sami się dowiecie na jednym z odcinków. A w ogóle my już dawno byliśmy w poprzednim odcinku tam na jedenastej minucie, bo nie było, bo tamten odcinek był tylko dziesięciominutowy. A teraz nam tak wolno idzie, a może przejdziemy? Przejdziemy tą ziemię. Dużo ludzi się na niej skuwa. Nasz challenge to jest przejście tego. W sumie już po komentarzach możecie się myślić ode mnie komentarzach. I w ogóle nie po komentarzach, tylko po tytule tego odcinka.
Wow, jak ona to zrobiła. A tytuł będzie, w sumie jest taki tytuł, czyli przejdziemy to. Nie to, nie to, <laughs> nie to. Czy przejdziemy? <clears throat> Czy przejdziemy speedrun dwanaście? Tak, dajemy radę. Jest pierwszy raz tu. Nie, w sumie nie pierwszy, już byłam kiedyś. Tak, byłam, byłam, tylko bez widzów. O, pierwszy raz zajdziemy może dalej. To biegniemy. Nie. Jak chcecie odcinek z... Co? Ze speedrun cztery też piszcie w komentarzach. Jesteśmy już na jedenastym poziomie, wiecie? Ej, to jest podobne do speedrun cztery. To uda nam się przejść, jak to podobne do speedrun cztery. Jestem prawie mistrzem. Dobra, nie mistrzem. A to jest zepsuta gra była. Dobra. Odsunąć się śledzie. Tita jedzie. Pakowałam grę. Zapakowałam grę, ludziska. O nie. I możecie też pisać swoje niki w Roblox. To was mogę do znajomych zaprosić. I dołączyć możecie na grupę Zwierzyniec. Później wam ją pokażę. Na końcu samym odcinka. Wow. Ej. Udało nam się pierwszy raz to przejść. Jakie tam są poziomy? Nigdy tam nie byłam. Nie. Proszę. Nie no. E, tutaj można po prostu... Czekaj, pokażę. Czekajcie, pokażę wam.
Zbagowała grę. Dobra, idę za nią. Dobra, tu było ciężko. Dobra, wracam się. To jest po prostu zbagowana gra. Nie powinno mnie resetnąć. W sumie sama mogę się resetnąć. Ale... Ale... Dlaczego to jest tak zbagowane? Nie wiem. Jak wiecie dlaczego, to piszcie w komentarzach. I ruszamy. Chcecie, żebyśmy dotarli tam? W tym odcinku? Nie no. To jest zbyt trudne. Będą łatwizna, patrzcie. Co? Ale to było... Nie mam już pytań. Dobra. Jak tutaj jest takie gdzieś przejście? Tu. Dobra. Patrzcie, zbagowaliśmy grę. Co? What? Już gra się naprawiła. Dobra, to jest dziwne. Ale naszym celem jest właśnie przejście tej gry. Ale nie mam pytań do tej gry. I w ogóle pamiętajcie, chcecie wygrać trzy stówy albo stówę, albo dwie stówy, albo Robux, to piszcie swoje niki w Roblox. I możecie być w moich znajomych. Możecie nagrywać ze mną odcinki. Nie wiem, to wy decydujecie, czy chcecie. To wy. I mogę kiedyś nagla, na, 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 nagrać odcinek z moją koleżanką z klasy.
Bo ona ma Robloxa i możemy się połączyć na przykład, nie wiem, przez Messengera i będziemy z nią rozmawiać. Tak po prostu będziemy z nią rozmawiać i grać. Albo będziemy, jak nie będzie chciała pokazać głosu, to będziemy normalnie pisać z nią na czacie. A tak w ogóle to nie wiem, czy wy mnie kłamy, czy wy mi będziecie kłamać w komentarzach, czy nie. No napiszcie, ale możecie w każdej chwili kłamać. Ja nie chcę mieć kłamczuchów na, na kanale. I nasz cel to jest to po prostu, nie wiem, na razie dajmy proste sto łapek w górę na razie. Bo nie mam tak za dużo łapek. Nie, nie. Al, albo i sto dwadzieścia subów. sto dwadzieścia wystarczy. No. I dziękuję wam, że to oglądacie. I nie przeszkadzam. No, gramy. Ja się na chwilę nie będę odzywać. Co? Co to miało znaczyć? A jak chcecie, to mogę wam za darmo, w sumie, no tak, za darmo mogę wam sprzedać autograf Wojana. Jedynie co musicie zrobić, to no wiecie, zostawcie, to musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Sprzedam wam wtedy autograf Wojana. I musicie Napisać swój numer domu, to od razu przyjdzie wam autograf Wojana za darmo. No i wtedy dostaniecie ten autograf. Nie wiem, co z nim zrobicie, ale nie wiem. Ja już muszę chyba kończyć. I, pamię- i pamiętajcie, do wygrania jest, są trzy stówy, dwie stówy, jedna stówa. No nie wiem. Jakby co, to mój nick to S W I N K A. No tutaj na wam napiszę P P P A podłoga trzy, dwa, jeden. To jest mój nick. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Pa!